Niech już przypłyną karawany jesieni, nadciągną skłębione ognistorude smoki, zdmuchną groteski, fantasmagorie, gwarny kiermasz, przywołają objęcia czułe chłodu. Nieboskłony pękną, odmienią się znaki, zaśpiewa grom. Głosy, kroki niespokojne pośród krzyku pawi. Słowa i gesty będą prawdziwsze, modlitwa żarliwsza. Kto ma przyjść, przyjdzie, kto szukał, znajdzie. Odeszli skoczni cyrkowcy, połykacze ognia, żonglerzy. Niewyczerpany festyn tam, gdzie szepczą umarli. I noc zarzuci gwiaździsty, skrzący płaszcz. Sen troskę, niepewność odejmie.